Siemaneczko! Z tej strony Piotrkiw. Dzisiaj jesteśmy oczywiście w Minecraft, jak możecie teraz zauważyć. Jesteśmy dzisiaj na Gofrowicach i dzisiaj po prostu jest odcinek, gdzie yy, dwie osoby, czyli pan Gofr i pan Czerwony, będą mi mówić jakieś, yy, no jakieś po prostu wyzwania i ja będę musiał się na to zgadzać. Znaczy nawet nie wyzwania. Na wszystko dzisiaj cały dzień mówię na tak, więc ca- będę się na wszystko zgadzał. Więc dobra, idziemy po nich, idziemy. Dobra, idziemy tam po nich, bo oni chyba w swoich domkach teraz są. My tam idealnie do nich pójdziemy. No i w ogóle subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. Yy, a, bo se basen pan go wybudował i teraz będzie się kąpał. Wpadajcie na Instagrama. I tak, na tysiąc subskrypcji będzie piosenkę z udziałem pana Gofra, już wam tyle powiem. No i tyle, no co ja chciałem wam powiedzieć. No i idziemy tutaj już do nich. O, oni tu już na basenie są, widzę, siema. Dobra. Dobrze. To my już do nich idziemy. Tutaj na basen. Siema. Nie, no fajny basen, fajny. No zapomniałem wam powiedzieć, że dzisiaj wszystkie, dzisiaj mówię na wszystko tak, cały dzień mówię na wszystko tak, więc no, piszcie po prostu na czacie coś. Dobra, to normalny niby dzień, ale, ale wszystko mówię na tak. Więc dobra, no to ja nie wiem, Mu, ogólnie sobie zrobię remont domku, bo taki na razie jest, ale chciałbym go mieć piętrowego, z betonu białego i zielonego, z balkonem też niż taki, ale to bym musiał iść na długą wyprawę. Musisz zjeść gofra. Ale to jest schabowy. No dobra, zjem, ale na razie nie jestem głodny. Jak będę głodny, to zjem, ale na razie nie jestem głodny. Ale straszne lagi są już na tej gofrowicach, ja wam powiem. Dobra. Jak będę głodny, to zjem tego gofra, ale na razie głodny nie jestem. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale mi cały czas sama postać chodzi. Ja nic, ja nic nie robię, a mi sama chodzi. Ta postać, no. Tutaj gofr zrobił remont, bo miał tam... I patrzcie, znowu mi sama postać chodzi do... i weszłem do tego, nie? Pan Gofr se tu zrobił... Miał tu kiedyś farmę, a teraz se tu basen piękny zrobił. Dobra, mówcie dalej, bo gofra na razie nie... Jezus Maria. Widzicie, sama postać mi chodziła, bo na pewno byłabym nie spadł. O, dobra. Yy, zadanie... E, zadanie zaliczone. Zjadłem gofra. Zaliczyłem zadanie. Zrób parkour, ale nie, jaki parkour? No z tą samą chodzeniem zeskocz z dachu. No zeskoczyłem już z dachu. Ale mogę jeszcze raz zeskoczyć, ale jaki parkour mam zrobić? Ja już wiem jaki chyba.
Taki, no dobra. Uwaga, pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Jeszcze raz, dobra. Pyk, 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 pyk. Dobra. Pyk, pyk. O nie. Pyk. Dobra, idę teraz zeskoczyć z dachu. No, tylko że zeskoczę chyba z dachu pana Gofra, bo... E, bo nie mam po prostu jak wejść na dach inny, więc o, to już z basenu zeskoczę. Od razu. Gdzie tu? Zeskoczyłem. No, cały dzień na tak to jest troszeczkę takie kłopotliwe wyzwanko. Znaczy takie dla mnie w sumie. Ja nie wiem, czy w tym odcinku nie zginę tu naprawdę czasami. Jak będzie wskocz do lawy, to ja nie wytrzymam, nie? Mam nadzieję, że nie będzie wskocz do lawy. Bo wtedy to ja nie wiem, co ja zrobię. Tu są jakieś liście. Znaczy to jest ściółka. Zetnij drzewo, ale jakie drzewo? Ogólnie jakie? No to dobra, to ja sobie... Musisz zjeść drewno. Jakim cudem mamy zjeść drewno? No dobra, jakoś spróbujemy. Zetnę tu drzewo. Jak bober. Dobra, spróbuję. Spróbuję zjeść. O kurde, postawiłem to. Spróbuję, spróbuję jedno zjeść. Dobra, jem, jem. Zjadłem jedno. Zjadłem, miałem siedem, mam sześć, więc dobra. Zrobione zadanie. Dwa zadania w sumie zrobiłem. Miałem zjeść drewno, miałem skopać drewno. O, nasza farma już prawie już urosła, ale no patrzcie, jak mi laguje. Ja po prostu nie wytrzymam. Ja zaraz... Ale no trochę farma się zmieni. O matko, ja mam motykę? Nie mam motyki, ale miałem motykę. Trzeba to to zrobić normalnie w zasadzie, bo, bo zmieniało się dużo. Chyba na odcinku tej farmy, ta farma chyba nie była budowana na odcinku. Farma zwierząt była budowana na odcinku tutaj, ale farma tutaj tego nie była na odcinku akurat. Dobrze, zobaczymy, tylko nie dwa zadania pod rząd, bo to będzie po prostu chyba niemożliwe do wykonania w ogóle. Jak wam się, jak, jak wam się podobają takie, czekajcie, jak wam się podobają takie, za chwilę nakarmię, jak wam się podobają takie odcinki z Gofrowic, no oczywiście subskrybujcie kanał, zostawiacie łapki w górę, a my lecimy dalej z zadaniami. Muszę nakarmić swojego psa, czyli Reksia.
Zbierz wszystkie liście z wioski. A, to akurat będzie pomocnicze dla wioski. Nie wiem, czego siadłem, czy nie, bo patrz, jak mi laguje w ogóle. Ja po prostu za dużo budynków jest na tych gofrowicach, za dużo. A tu w ogóle nic nie ma. Gdzie są te liście? Tu są ściółki. Patrzcie, ja nie wytrzymam zaraz. No, już mało mi zostało. Widzicie. Pozbierałem czterdzieści. A tu jeszcze są! Ale to akurat będzie na plus tu dla wioski. Żeby po prostu było czysto. Ja sobie tą ściółkę w piecu zapalę. Czyli tam. Yy, no tutaj, jak to się nazywa? W piecu, no, w piecu, no. Widzicie, że tutaj dam sześćdziesiąt cztery i jeszcze tu dam do skrzynki trzynaście. I od razu sobie drewno też dam tutaj. Dobra. I kolejne zadanka, kolejne zadanka. Ale dobra, będę taki, po prostu będę chodzić i robić normalne rzeczy, takie jak, nie wiem, muszę ziemniaki mieć. Ale idę po pszenicę zebrać, e, bo trzeba e, zrobić jedną ważną rzecz. O nie, znowu będzie, będziemy potrzebować motyki. O nie, no znowu! Ja nie wiem, za chwilę to pole będzie wyglądało jak nie wiem co. No. I co mam z tymi jajami zrobić? Dałeś mi jaja i co ja mam z tymi jajami zrobić? Dobra. I teraz tak, będzie trzeba iść za chwilę spać. Ale najpierw to rzuć jaja w gofra. No muszę takie coś zrobić. Ale się żaden kurczak chyba nie wykluł. Dobra, idziemy spać. Po prostu idziemy spać. Bo się robi już noc, a my idziemy spać. Pięknie tutaj. Dobra. O, wstał nowy dzień. Znaczy, no ja wstałem, a dzień po prostu był wschód słońca. Ja nie wiem, ja naprawdę muszę zmienić jakiś silnik serwera, bo tak laguje. Nie tylko mi pewnie, więc dobra. Idę sobie połowić ryby na molo. Widzicie, jaką dobrą wędkę tu mam? Idę sobie połowić. O, trzeba po prostu korzystać z tego, co mamy i tyle. Zarzucamy wysoko. O nie, wpadłem do wody.
Kup se kabel do Ethernetu. Chyba internetu. A mam kabel do internetu. Ale wysoko zarzuciłem, ja nie mogę. A to też jest zadanie, znaczy wyzwanie. To ja muszę sobie kupić jednak. Bo mi laguje, no laguje mi, no. Ale to ja, czy ja muszę sobie kupić w sumie, no bo to jest też wyzwanie, no tak, musisz zjeść trującą rybę. Najpierw muszę złowić jakąś trującą rybę. A trującą rybę to ja nie, to będzie tego, jak to się nazywała. No, ktoś mi to złapał. Nie wiem, dobra, jeszcze raz zarzucam. Muszę złowić tą trującą rybę też, żeby ją zje-, żeby zjeść. O, jakaś ryba płynie, płynie, płynie. No znowu mi ktoś ją zabrał. No, czyli trującą, czyli surową. No daj. No i wpadłem do wody, bo sama postać mi chodzi. No daj mi! Oddaj mi, bo muszę zrobić zadanie. Patrzcie, co się dzieje, ja nic nie robię. Ja wiem, że wy tego nie widzicie, ale naprawdę nie, nic nie robię. Mi sama postać chodzi. No daj mi tą rybę, bo muszę ją zjeść. No. I tak nie jestem głodny na razie, więc muszę poczekać, aż będę głodny. A teraz idę pszenicę zrobić na chleb. Młyna nie mamy, więc zrobię to u siebie w domku. Tutaj sobie pójdę. I tutaj zrobię. Tak, pyk. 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 I jedna mi zostanie. Powiedz, ile masz subskrypcji? No tak, widzowie. Ja na ten moment, jak to nagrywam, mam osiemset pięćdziesiąt siedem. Mam nadzieję, że do końca wakacji dobijemy tysiąc subskrypcji, bo będzie piosenka na kanale. Yy, więc po prostu mam nadzieję, że do końca wakacji dobiję te tysiąc i po prostu będzie. No. A na ten moment mam osiemset pięćdziesiąt siedem, jak nagrywam. Nie wiem, kiedy to wrzucę, więc nie wiem, ile będę miał. Więc no. Dobra. No, ale łatwe są te zadania, wam powiem, widzowie. Będzie piosenka, która będzie hitem, no. To jest ogólnie piosenka, którą śpiewa, mogę wam tak zaspoilerować trochę, którą śpiewa pan Gofr. Będziecie słyszeć jego głos.
Nie będziemy, nie będzie, nie będzie trailera, bo ona trwa tylko minutę. Ona jest bardzo krótka, więc trailera nie będzie, po prostu będzie piosenka premierowana. Yy, I tak, no tam usłyszycie głos pana Gofra. A na razie to będzie po prostu no tyle, mam nadzieję, że dobijecie i dalej, no trzeba jakoś, co to jest? No to sobie możemy tam, o dobra, mogę zjeść tą rybę. Weź się to zadanie zrobić. No zjadłem, nie zatrułem się, bo ja bym musiał tu łowić cały dzień, żeby złowić tą zatrutą. Ale tak to nie będę łowić cały czas, bo no nie ma sensu to. No więc tak. Więc ja mam z tą lilią zrobić. Dobra. Dobrze widzowie, ostatnie wyzwanko, jakieś hardkorowe chcę wyzwanko, żeby zakończyć hardkorowo odcinek. Poproszę jakieś hardkorowe zadanko, ale nie jakieś za bardzo hardkorowe. A się i tak jakoś muszę, ja i tak muszę się zgodzić na to hardkorowe, więc mam nadzieję, że zrób to co ja. No idę. Albo jeszcze po dwa zadanka będzie. No idę, idę, co mam zrobić? Czekajcie, o dobra. O, chyba coś zrobiłem. Mogę już chodzić? Mogę, dobra, uwaga. Zni- Dobra, postawiłem, ale zniszcz... ale jakby wykąp się w moim basenie. A to nie jest aż takie hardkorowe. O, dobra, zrobiłem i zniszczyłem. Zrobiłem zadanko. Idę zrobić kolejne. Ostatnie. Dobrze. Ostatnie, ostatnie. Ja pójdę ścieżką normalnie. Tutaj. Pięknie, dobra, na górę. I wykąpię się. Dobrze widzowie, jak chcecie więcej odcinków takich albo innych, to subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę, wpadajcie na Instagrama, linka macie oczywiście w opisie filmu. A ja się z wami żegnam, papa. Pa.